Dzień dobry. To jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, pozdrawiam. Dzisiaj postanowiłam nagrać kolejny filmik, w którym poruszę temat zaproponowany przez Was. Właśnie jeden z moich widzów poprosił o taki temat. Będę mówiła o sile psychicznej. Jak to jest z tą siłą psychiczną? Czy my ją możemy jakoś w sobie budować, kształtować? Jeśli tak, to w jaki sposób? Jak to zrobić, żebyśmy czuli się dobrze sami ze sobą i żeby innym ludziom było dobrze z nami? Kochani, z siłą psychiczną to jest tak, że bez względu na nasze osobiste predyspozycje, na jakieś takie uwarunkowania genetyczne, na różne okoliczności, możliwości, my zawsze tą siłę psychiczną możemy i powinniśmy budować, aby po prostu coraz lepiej, coraz bardziej sprawnie radzić sobie z różnymi sytuacjami, które pojawiają się w naszym życiu. Jeżeli byście zapytali, od czego zacząć takie budowanie siły psychicznej, to uważam, że najważniejsze jest dokładne odpowiedzenie sobie na pytanie, czym właściwie ta siła psychiczna jest. Na pewno to nie jest jakiś rodzaj arogancji, jakiejś takiej nadmiernej pewności siebie, na pewno nie jest to pycha, na pewno to nie jest jakaś buta ani chamstwo, ale zupełnie, zupełnie co innego. Mówię o tym dlatego, bo dzisiaj często właśnie w przekazie medialnym myli się siłę psychiczną z takim agresywnym dociekaniem własnych racji, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Przede wszystkim z takiego właśnie psychologicznego punktu widzenia siła psychiczna to jest umiejętność regulowania swojego życia psychicznego, czyli swoich myśli, swoich uczuć i swoich emocji. Jest to również regulacja swojego zachowania, swojego działania, swoich aktywności. Jest to po prostu takie nakierowanie umysłu na konstruktywne myślenie i na konstruktywne działanie. Czyli Można powiedzieć, że sprowadza się to do tego, że osoba, która naprawdę jest silna psychicznie, potrafi powstrzymywać jakiś taki napływ natrętnych myśli, które ym, powodują, że występują w nas rozmaite rozproszenia. Y, to jest taka osoba, która nie będzie łatwo poddawała się rozmaitym impulsom, popędom, będzie umiała nad tym zapanować. I taka wizja siły psychicznej towarzyszy naszej cywilizacji już od antyku. Już stoicy na przykład pisali w swoich traktatach, że człowiek, który naprawdę panuje nad sobą, panuje nad swoim życiem, jest silny psychicznie, to człowiek, który nie ulega popędom i impulsom. Żeby zbudować siłę psychiczną, trzeba również określić, jakie zachowania są w nas negatywne, jakie są nasze deficyty, co takiego robimy, czy w jakiś sposób myślimy, co działa destrukcyjnie na nas, na nasze życie, na nasze wybory. Czyli innymi słowy mówiąc, które aspekty naszej psychiki wymagają pracy, wymagają poprawy. Jak to zrobić? Temu służy dialog wewnętrzny, który jest nie do przecenienia i który dzisiaj bardzo też jest spłycony, dlatego że za bardzo pozwalamy wnikać w naszą, w nasze umysły rozmaitym informacjom, które płyną do nas z zewnątrz, przede wszystkim z mediów różnego rodzaju. Za bardzo słuchamy świata, za mało słuchamy samych siebie, za mało prowadzimy tego właśnie dialogu wewnętrznego. I tutaj jedną z takich wskazówek, bo teraz powiem troszkę o właśnie takich wskaźnikach tej siły psychicznej. Jedną z, jednym z takich wskaźników, czy jesteśmy silni psychicznie, jest to, jak reagujemy na sukcesy innych ludzi. To jest taka bardzo szybka i bardzo prosta y, metoda na sprawdzenie, czy jesteśmy silni psychicznie. Bo człowiek, który naprawdę jest silny psychicznie, nie będzie zazdrosny, nie będzie zawistny, tylko widząc sukcesy innych, będzie się tym inspirował. Będzie z innymi ludźmi współpracował, a nie będzie z nimi wiecznie konkurował. Kolejna oznaka siły psychicznej człowieka to jest nasze podejście do wszelkiego rodzaju zmian. Życie to jest zmiana, życie to jest ruch, życie to jest dynamika. Nie możemy bać się zmian. Tymczasem bardzo wiele osób dzisiaj ma z tym ogromne problemy, które no, najczęściej mają jakieś takie podłoże związane z tłem nerwicowym, ale nie tylko oczywiście. Często to wynika właśnie z takiego y, rozlanego lęku właśnie przed życiem, przed światem, a co za tym idzie przed y, zmianami. I e, jako psycholog y, pracuję z takimi osobami, które każdą zmianę traktują jako, nie wiem, kłody rzucane pod nogi, jako jakieś straszliwe przeszkody, które trzeba pokonywać, a nie widzą w zmianie y, szansy na rozwój, y, szansy na to, żeby coś właśnie y, przemienić w swoim życiu na lepsze. Czyli jeżeli ktoś jest silny psychicznie, będzie widział w zmianach możliwość rozwoju i będzie lepiej adaptował się do otoczenia, będzie dostosowywał się do tych zmian i jednocześnie yy, można powiedzieć, yy, wychodził z takiego przekonania, że my co prawda nie jesteśmy w stanie yy, kontrolować otoczenia, ale jesteśmy w stanie kontrolować to, w jaki sposób właśnie podchodzimy do wszelkiego rodzaju zmian w naszym życiu. Kolejny taki test na sprawdzenie samego siebie, jaki jest poziom naszej siły psychicznej, to jest to, jak my reagujemy na ocenę. Jeżeli jesteś silny czy silna psychicznie, to ocena innych ludzi nie będzie miała na ciebie destrukcyjnego wpływu. Może cię oczywiście w jakiś sposób ta ocena zasmucić, może ci dać do myślenia, może cię chwilowo jakoś wybić z pewnego rodzaju takiej poczucia takiego spokoju, ale yy, to nie będzie coś, co ciebie po prostu grunt pod nogami ci yy, się usunie, bo, bo ktoś ci coś powiedział. Czyli jak reagujemy na ocenę? Yy, yy, czy mamy, jeżeli nas ktoś ocenia, czy my nadal mamy wtedy pewność naszej sprawczości, pewność naszych rozmaitych umiejętności? I najważniejsze pytanie to jest takie, czy my doskonalimy siebie dla siebie, czy dla innych ludzi? Czy pod kątem tej oceny właśnie, z którą się stykamy? Jak zachowujemy się wreszcie w stosunku do innych ludzi? Czy w relacjach z innymi ludźmi, ludźmi my pozostajemy wierni sobie, wierni swoim wartościom, to o czym ja w kółko mówię, aby być wiernym swoim wartościom. Najpierw, żeby sobie dobrze zinternalizować właśnie taki katalog własnych wartości i później już przy nich po prostu trwać.
Siła psychiczna to jest takie zrównoważenie, bo z jednej strony jest poczucie ważności relacji, ważności mnie jako osoby, ale równocześnie jest w tym wszystkim przestrzeń na to, żeby zaakceptować, że inny człowiek jest odmienny, że myśli w sposób inny ode mnie, różni się ode mnie. Dalej, jak przeżywasz porażki? Kolejne sprawdzenie. Czy porażki ciebie załamują, czy motywują ciebie do tego, żeby iść dalej, żeby się nie załamywać? Co myślisz o swoich słabych stronach, o swoich rozmaitych deficytach? Czy to jest dla ciebie powód do wstydu i do tego, żeby, nie wiem, schować się w kąt i, i po prostu nie pokazywać światu, kiedy zauważysz w sobie pewne wady? Czy jeżeli widzisz w sobie właśnie te deficyty, to próbujesz coś z tym zrobić, tak? Co myślisz o sobie samym czy o sobie samej? Ludzie silni psychicznie zupełnie inaczej myślą o sobie niż osoby, które są psychicznie słabe, tak? Przede wszystkim osoby silne psychicznie cechuje bardzo taka wyraźna stabilność samooceny, poczucie, że niezależnie właśnie od oceny, która przychodzi do nas z otoczenia, my mamy wpływ na to otoczenie, my mamy poczucie sprawstwa, my możemy również podejmować różne wolne i autonomiczne decyzje. Wolne i autonomiczne decyzje, które są podstawą taką w myśleniu, które jest obecne na Zachodzie od, można powiedzieć, czasów starożytnych. Następne sprawdzenie to jest, jak funkcjonujemy w trudnych sytuacjach, kiedy one się pojawiają. Wiadomo, że w życiu są, są sytuacje bardzo trudne. To jest wpisane w los człowieka, w dramat ludzkiego życia, że takie sytuacje będą, my ich nie unikniemy. Teraz właśnie wszystko zależy od tego, jak sobie z nimi poradzimy. Czy będziemy wtedy wchodzić w jakieś takie unikanie, czy będziemy traktować to wszystko jako właśnie jakieś straszne rzeczy, które nam spadają na głowę, czy będziemy wtedy posługiwać się wymówkami, czy z kolei powiemy nie, ja za o to zawalczę, ja się skonfrontuję z tymi trudnościami, będę wyrozumiała czy wyrozumiały dla siebie i będę, co najważniejsze, szukać nowych rozwiązań, tak? Jak mnie wywalą drzwiami, wrócę oknem. Poszukam nowych rozwiązań. Dalej dystans. Kolejne sprawdzenie.
Osoba, która jest silna psychicznie, potrafi zachowywać zdrowy dystans. Zdrowy dystans do siebie samej czy siebie samego i do innych ludzi, i do innych sytuacji, i w ogóle do tego, co nas w życiu spotyka. Osoba silna psychicznie potrafi zawsze tak się jakoś ustawić mentalnie, żeby widzieć siebie trochę tak jakby z boku. I to wszystko, co mi się przydarza, widzieć tak jakby troszkę z boku. I ten dystans jest bardzo, bardzo potrzebny, tak? Osoby, które potrafią taki dystans zachować, korzystają na tym, ponieważ na przykład nie biorą wszystkiego do siebie, prawda? To je bardzo ratuje w wielu sytuacjach takie podejście do rzeczywistości, żeby właśnie nie brać wszystkiego do siebie, a w sytuacjach różnych trudnych czy, czy kryzysowych wtedy taka osoba, tak jak powiedziałam, ustawia się trochę z boku, czy ustawia się trochę ponad ten kryzys, ponad ten konflikt i w związku z tym nie będzie <clears throat> angażowała się w jakąś, w jakąś kłótnię czy w jakąś trudną sytuację konfliktową. Kolejna cecha osoby, która jest silna psychicznie lub takiej, która pracuje nad tym, żeby być silna psychicznie, to jest szacunek. O tym się mało mówi, a to jest bardzo, bardzo ważne, żeby pracować nad szacunkiem do innych ludzi, do samego siebie i w ogóle nad szacunkiem do tego, co mi się w życiu przydarza, co, jak wygląda całe moje życie. Dlatego, że szacunek jest jedną z najważniejszych y, takich podstaw, można powiedzieć, w relacjach. Bez szacunku nie ma relacji. Wszystko się wtedy y, po prostu psuje, tak? Jeżeli, jeżeli ten szacunek nie występuje. I osoba silna psychicznie, powiedziałam, że szanuje siebie, szanuje inne osoby, ale co za tym idzie? Szanuje swoje wybory, szanuje swoje decyzje, szanuje swój czas, który poświęca na przemyślenie różnych rzeczy, na podjęcie tych decyzji, czy wreszcie na działanie. Wartości ludzi takich, którzy przepełnieni są szacunkiem, są mocno bardzo zinternalizowane. <clears throat> Tacy ludzie nie są jak po prostu takie właśnie chorągiewki na wietrze. To są osoby, które mają bardzo mocno zinternalizowane wartości.
Kolejna bardzo ważna rzecz to jest umiejętność regulacji myśli. Jeśli chcesz być silny psychicznie, musisz zacząć regulować, kontrolować swoje myśli. To ty masz rządzić swoimi myślami, a nie twoje myśli mają rządzić tobą. I y, <clears throat> zobaczcie, że wiemy dokładnie, że emocje właśnie wpływają na to, w jaki sposób myślimy, bo przecież zupełnie inaczej myśli osoba, która jest taka pesymistyczna, pełna rozmaitych, y, ciemnych myśli. Inaczej myśli ktoś, kto podchodzi do życia w sposób taki właśnie y, pozytywny, optymistyczny. Więc emocje wpływają na nasze myśli, ale tutaj uwaga, jeżeli nauczysz się kontrolować swoje myśli, to nauczysz się również kontrolować swoje emocje. Więc to jest bardzo ważne. I teraz kilka przygotowałam takich pytań do tego tematu regulacji myśli, które warto sobie zadać. Na przykład, czy często wątpisz w swoje wybory? Jak reagujesz w sytuacji, kiedy ktoś ciebie odrzuca? Jakie myśli pojawiają się w twojej głowie, kiedy przeżywasz jakiegoś rodzaju porażkę? Czy szukasz często wymówek? Czy zdarza ci się, że w nieskończoność przeżywasz, roztrząsasz, zastanawiasz się nad tym, co kiedyś wydarzyło się w twoim życiu? Za bardzo tkwisz w przeszłości. Jeżeli by cię poprosić o to, to jakimi słowami opiszesz siebie? Jakich przymiotników użyjesz, żeby opisać samą siebie czy samego siebie? Na czym właściwie budujesz poczucie własnej wartości? Jakie sytuacje powodują, że stajesz się zbyt pewna czy zbyt pewny siebie, pełen pychy czy arogancji? To jest właśnie bardzo istotne, kiedy mówimy o regulacji myśli. Natomiast warto też, mówiąc o regulacji emocji, zadać sobie takie pytania, czy ja potrafię nazywać swoje emocje. To jest ważne, żeby precyzyjnie nazywać swoje emocje. W jaki sposób radzisz sobie wtedy, kiedy masz taki właśnie spadek emocjonalny, kiedy przychodzą do ciebie niechciane emocje, negatywne emocje, których emocji się najbardziej boisz? Wypisz je sobie. Jakich emocji ty się boisz? Kiedy czujesz ból emocjonalny, co wtedy się z tobą dzieje? Co wtedy robisz? Co wtedy myślisz? Jak się wtedy zachowujesz? Czy w ogóle potrafisz dostrzec taki niebezpieczny nie, niekiedy moment gwałtownej zmiany nastroju?
Czy masz dogłębną wiedzę, w jaki sposób emocje wpływają na Twoje rozmaite wybory? Następne pytanie, bardzo ważne. Od, usiądź sobie dzisiaj jeszcze i, i od, staraj się odpowiedzieć na to pytanie. Jakie emocje powodują, że Ty czujesz, że przestajesz być sobą, że tak bardzo się od siebie oddaliłeś, jakbyś już nie był czy nie była sobą. Yy, następna yy, kwestia. Czy potrafisz zachowywać spokój w sytuacji, która jest trudna, stresująca? Jeżeli nie potrafisz, ćwicz się w tym. Bo tak jak powiedziałam, trudne sytuacje były, są i będą w Twoim życiu. I żeby dobrze przez nie przechodzić, trzeba się w tym ćwiczyć. Ćwiczyć się właśnie poprzez regulację myśli, regulację emocji i konstruktywne zachowania, nawet wtedy, kiedy ma-, je-, mamy do czynienia z dużym stresem. Y, czy kiedy sytuacja tego wymaga, ty potrafisz odpuścić, zrezygnować z czegoś, czy nie? Czy będziesz po prostu dociskał, aż, aż dojdziesz do ściany? To często widać w rozmaitych kłótniach małżeńskich, prawda? Kiedy y, trzeba odpuścić, bo już to jest ten moment, ale nie, ludzie idą na zwarcie i nic dobrego z tego nie wynika. Y, kolejne pytanie, bardzo ważne. Co Ciebie powstrzymuje przed działaniem? Wypisz sobie to i rozpraw się z tym. Y, czy potrafisz ustalić swoje priorytety? Czy to, w jaki sposób Ty się zachowujesz na co dzień, w różnych sytuacjach i zawodowych, i osobistych, i małżeńskich, czy to jest spójne z Twoimi wartościami, które, tak jak wspomniałam, powinny być bardzo mocno przemyślane i zinternalizowane. Czy potrafisz wreszcie poprosić o pomoc w sytuacji, kiedy masz jakiś problem? To też jest cecha ludzi silnych. Umiejętność poproszenia o pomoc, zwrócenia się o pomoc do drugiego człowieka. Yy, odpowiedzcie sobie na te pytania, udzielcie sobie takiej naprawdę szczerej odpowiedzi sami dla siebie i to jest jakby punkt wyjścia do budowania właśnie własnej siły psychicznej. I jeżeli zobaczycie, że jakieś wasze myśli, jakieś wasze zachowania mają na was destrukcyjny wpływ, rozprawcie się z nimi. Zastanówcie się, co zrobić, żeby je całkowicie wyeliminować z waszego życia.
I kochani, widzicie, że temat jest bardzo, bardzo szeroki. Nakreśliłam najważniejsze punkty, które składają się na budowanie siły psychicznej. Jeszcze raz to powtórzę, te wszystkie cechy, te wszystkie umiejętności należy ćwiczyć. Nie ma cudownej tabletki, ani cudownego podręcznika, czy cudownego warsztatu, szkolenia, w którym ktoś za Was po prostu zrobi tam czary mary i nagle z ludzi słabych staniecie się ludźmi silnymi. Nic takiego się nigdy nie wydarzy. Bycie człowiekiem silnym to jest po prostu codzienna praca od rana do wieczora. Praca nad swoimi wyborami, swoimi myślami, swoimi emocjami i swoimi czynami. Ale jest to praca tak satysfakcjonująca i dająca tyle radości, że warto poświęcić wszystko, żeby być człowiekiem, któremu jest dobrze samemu ze sobą i, i z którym dobrze jest również innym ludziom. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Wszystkich pozdrawiam. Jak zwykle poproszę Was o lajki, o subskrypcję, o udostępnienia moich filmików. Dla Was to jest chwilka, a mnie to bardzo pomoże rozwinąć kanał. Pozdrawiam, do zobaczenia za tydzień.